I am the blade in the shadows. My prey is waiting. I shall walk in the darkness and strike swiftly. No one will stop me in my hunt. Then I will kill your master.
Taki tam krótki wstęp od nich, a ode mnie siemanko, jestem vertez, witam was w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Kroniki Chin. Tak, jesteśmy już po połowie gry, jak sobie sprawdziłem właśnie po tamtym odcinku. I dziwnym trafem strasznie szybko go przeszedłem. Znaczy no, tamtą rundę. A teraz po prostu lecimy dalej z koksem. A, dobra, mamy niebieski Bajerson. A dalej mi się tamto nie ulepszyło, a szkoda. No dobra, chodźmy na górę, zobaczymy co i jak tutaj się wyprawia. Co to jest? Strażnik ze stalową tarczą. Jeszcze gorsi. Ja pierdziule. Zaskakuj przewrotem i atakuj od tyłu. Dobra. <laughs> Może być tak? <laughs> Że tak zapytam. Ach, myślę, że tak. A?
If I could distract him somehow.
O, fuck, ruszyłem się. No shit, w mordę.
你也没有夺目。
Dobra, chodź się pobawimy.
此刻，
Aj, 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 aj. No chodź, chodź, chodź. A, nie, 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 nie. Czekaj, z kontrą muszę go. No ja pierdziule, uderzył mnie, zaraz zginę i zginąłem. Kurde, niepotrzebnie się w tych krzakach ruszałem. No jakby to zrobić? Czekajcie, użyję tego. Tylko to jest tak bardziej do spłoszenia tamtego typa w górę, nie? Jakbym zrobił coś takiego. On sobie pójdzie tam, co nie? Dobra. Ech, nieważne, nieważne, popatrzył, ale nieważne, nieważne, nieważne. Tak zawsze kmina lepsza niż tamta.
这里 没人，
No okej, patrzcie tam, patrzcie tam. Na spokojnie, ja już tutaj nadganiam.
他们跑 哪去了？
Elegancko, dobra.
随时保持警戒。
A tak mnie nie widzisz, tak?
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
Dobra, zawsze coś. Kurde, to też tak troszkę niezbyt działa.
我会罩你，你也别忘了罩我。
Jakby tego typa spłoszyć teraz? Tak jak poprzednio?
随时保持 警戒。
Walnę mu coś takiego.
怎么回事？而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
Dobra. Poszło. Oni niech się tam zastanawiają, o co biega.
快去找吧。
Teraz muszę rozkminić, jak tych zabić. Przynajmniej tego starszego, bo ten starszy jest po prostu jakimś mega koksem.
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
Nie wiem, co zrobić. Tam się da, nie da się. Oj, prawie żebym się wpakował.
随时保持警戒。而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
Jakby ich stąd
我会罩你，你也别忘了罩我。
Wywalić. Albo patrzcie, bo oni gadali przez chwilę, co nie? A jak gadają, to nie uważają na nic.
随时保持警戒。而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。我会罩你，你也别忘了罩我。
Dobra, dobra, jest! W ostatniej chwili. <laughs> Masakra. Serio. Dobra, ale sobie poradziliśmy. Nie no, spoko, spoko. Tak, brąz, super, dzięki. Dobra, zsynchronizowana mapa. Lecimy dalej. Już mam dość tych nowych typów w tej grze. Bo za ciężko, za ciężko, serio, za ciężko. Ej, ale co, no trudno.
Make sure no one disturbs the tranquility of this place.
Aha, czyżby nasz cel?
Wei Bin has his own personal escort of guards.
No to fajnie.
I should eliminate them. Might make getting to him easier.
Dobra, możemy pójść górą, możemy pójść dołem. Ui! Pożegnaliśmy tego pana. Dobra. A nie, możemy jednak tylko dołem, bo tutaj mieliśmy tylko to do zdobycia. Oj. <laughs> Prawie spadłem. No cóż, no trudno by było. Jeszcze raz byśmy to zrobili. Teraz mamy gościa, który jest snajperem okiennym, co nie? Jakby go pokonać.
是谁？
Oho, nie.
啊？
To tak nie działa. Czekajcie. No, leć, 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 szybko, szybko, spadaj stąd, spadaj stąd. A? Stój tutaj, stój tutaj. Nie ruszaj się stąd. No już, już. No idź, panie snajper, nie patrz się tak, okej.
他们跑哪去了？
Go chyba będę musiał z okna zabić. Tak mi się wydaje. To taki snajpero. Patrzy tu, patrzy tam. Że wtedy oni będą mieli rage'a trochę na mnie. Ale to nieważne. Da się go wywalić tam? Nie, to go dam dalej. No rzucaj go. Tutaj, super. Co teraz z tobą? Odwracasz ty się czasem? Nie, nie odwracasz się czasem. O, pierdykam.
怎么回事啊？
Ale coś takiego będzie jak najbardziej git. Dobra.
<laughs> Jak wcześniej nie korzystałem z tych bajerów, teraz jest jak najbardziej na miejscu.
这里没有异状，该 死 的老鼠！
Nie, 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 fuck!
报上名来。
Aha, tak, mówiłem. Jak najbardziej na miejscu. I już na mnie się rzucają. Ale spoko, to jest dobra miejscowa do uciekania. <laughs> Ale znaleziono zwłoki. Spoko, ja sobie przeczekam tutaj. Rób ta co chce ta. Napiję się piciu, kurde. <laughs>
下次我们一定会杀了你。
On następnym razem cię zabijemy. Powodzenia z tym. On nie wie. Hop. Hop. Dobra, gdzie wyjdziecie, co? Tak, on musi tam snajperzyć. Ale wiem, że go z tego okna zabije. I tutaj na spokojnie on zejdzie. No bo on sobie tutaj wygląda. Na to wygląda, że dostał w oko czymś fajnym. <laughs> Kurde, jakby tam tego sprowokować, żeby tutaj przyszedł, co? Pod jedynką nawet nie dosięgnę. <laughs> Właśnie. To zrobię sobie fiut, jup i nic nie ma. A tak mogę się po prostu niepotrzebnie narazić. Mogę też zrobić coś takiego. I go gdzieś tam, gdzieś tam zainteresować, co nie? I nie ma. I siema. Niemiło było. Koniec zabawy.
怎么过了这么多年才
O! Dawno cię nie widziałem. Oj, fuck. Weź tam jakiś super. O, nice'owo. No, no, no. Idź tam do kolegi. Idź sobie zagadaj. Idź, zagadaj.
为什么过了这么 多年才回到中国？
Ja sobie przeczłapam.
刺客组织到底想干嘛？谁管他呀？
Jak stąd teraz wyjść?
我真希望能亲手杀掉他们的人。
Jakieś kminy? Ten się nawet nie patrzy? Wiem.
怎么？哎，你！
Ha! Dobra. Już się patrzył, ale nie. Nie ma. W ostatniej chwili w sumie chyba to zrobiłem. O, super. Dobra, jak wy tutaj się zachowujecie, co panowie? Tamten obserwuje sobie tam. Ten luka sobie tutaj. I wraca. Po czym udaje snajpera.
Haha! Yes! Chyba nie tak miało wyglądać, ale poszło tak, jak to miało wyglądać. Dlatego jest dobrze. <laughs> Lecimy w lewą stronę. Powiem wam, że ta runda jakoś odbiega poziomem od pozostałych, czyli jest trudniejsza. Ale złoto weszło. O tak, tamto mi się przyda. Jakbym przypadkiem kliknął nie ten przycisk. Jak to już było wcześniej, ale jest git. Da się tamtędy już? Da się. Super. Wow, nie, co ja zrobiłem?
报上名来，在那里。
Co ja zrobiłem? Włacha, przecież ja mogę coś takiego mu robić, nie? I go wtedy gdzieś odepchnąć, ale teraz to było no nie takie, no nie takie. Masakra, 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 masakra. Co teraz zrobić na tym poziomie? Nawet nie widzę, co on tu robi, nie? Dobra, on sobie teraz idzie, nie? Poczekam, aż się odwróci.
滚！
Fuck, miałem poczekać, aż się odwróci. On się tak na chwilę odwrócił, wiecie. Nie wiem po co. Ale tam już został, tak? No i teraz przy okazji mamy...
诶，他们跑哪去了？
A patrzcie, przecież tu jest okno. Właśnie, czemu ja tego okna nie wziąłem? I teraz go po prostu do tego okna.
你从城里的巡逻队那里打听到什么 消息了吗？
W sumie nie muszę go nawet do okna brać.
什么都没有。
Wystarczy, że przestaną gadać.
我想汉子们应该还没回来。
Ja sobie przemknę.
真高兴，我 们在这个 安全的地方。
Teraz jak sobie gadają, mógłbym nad nimi przejść, ale to jest taka podłoga, że jak spadnę, to od razu będę nakryty.
我 可不想让 密 探员的手 在 外面。
I z lewej jest znaczek asasynów. Ciekawe dlaczego. Dobra. No tak, tak. Patrzaj się, patrzaj. Dobra. Jak stąd teraz wyjść? Właśnie tak. Idź tutaj. Super, dobra. Aha. Żeby stąd nie było wyjścia. God damn it.
希望能一直都这么平静。报上名来！
Fuck. Czemu ty mnie zobaczyłeś? Ale spoko. Ale spoko, ukryliśmy go. Większych problemów nie ma. Okej. Jakoś idzie, jakoś idzie.
Pum, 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 pum. Czy ja przez chwilę widziałem tam nad nim logo, że go mogę zabić stąd? Czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Jakby to zaraz tutaj ciebie zdezorientować. Zawołam cię. Pach. Czemu drzwi się otworzyły tak właściwie? Nie wiem. Nawet cię nie musiałem tam wyrzucić, ale dobra. Siedzisz tam. Okej, mamy tutaj przechodniów. A żadnego strażnika, który by się tutaj nam przydał, co nie? Oho. Dobra. Niedobrze, niedobrze. Chyba teraz będzie nam potrzebny ten pasek Helixa, nie? Tak, dobra, jest, poszło. Też to na chama zrobiłem. Ale po co się męczyć?
我
<laughs> O, w mordę.
有刺客，
No nic, pobijemy się z nim.
跟 我们打，你还差得远呢。
No, aż do ściany. Aż do ściany to wtedy za daleko nie odleci. I będę mógł pacać. Właśnie tak. Nakryłeś mnie, ale za dużo ci to nie dało. Jak tam na górę wejść? A tu jest okienko niżej. Dobra. Opa.
Remain ever vigilant. Neglect your duties at your peril.
O, witam kolego. Czemu nie ma napisów do ciebie, co? Op. O.
保持警戒，我们得保持戒备才行。
Mhm. Znowu prawie coś na szybko zrobiłem złego. Da się tam wejść wyżej?
我们不能让任何人
Pewnie dopiero później będzie. Jakby się tutaj teraz przedostać?
保持警戒，我们得保持戒备才行。我同意。我们不能让任何人通过。
Was ist das? Nie. Mhm. Udało się.
保持警戒，我们得保持戒备才行。我同意。
Zastanawiam się, czy oni się odwracają, czy gadają cały czas.
我们 不 能让任 何人通过。
Nie, gadają cały czas. Bardzo mnie to cieszy. I nie chcę próbować tamtego czegoś brać. Ciach. Co tutaj? A, zapasy.
Got it.
Dobra. To i tak miałem na maksa to. To sobie zebraliśmy. No.
Down your lives to stop any intruders.
O masakra, zabij Wei Bina!
Prove your loyalty to me.
I should have killed those guards when I had the chance.
Nie mam paska na maksa wyrobionego. I co teraz by tu wypadało zrobić, co? Nie mam zielonego pojęcia. Ci nawet z lewej nie gadają. Ale zawsze mogę się schować, co nie? No, patrzcie do góry. Super. Czyli co, ciebie mogę zawsze zabić, nie? Nikt się na ciebie nie gapi? Nie, nikt się na ciebie nie gapi. Okay. Tam też się na ciebie nie gapi? To cały czas w dół? Jak tak, to super. I lecimy do akcji. Uuu, ale zwaliłem. Ale poszło, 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 poszło. <laughs> O nie. Wiecie co? W sumie chyba jak zabiję Wei Bina, to... Dawaj to. To runda się powinna skończyć. Czyli mogę nawet na niego jakiś chamski atak wykonać, jak to często robiłem w Assassin's Creedach. Chyba nawet stąd będę mógł, tak? No. I ciach. Aha. Dawaj. <laughs> Jest. Poszło małe kombo, ale gitara.
Where is Zhang Yong?
Closer than you would care to imagine.
He is here. In Naian.
You think you're so smart that you could play us? We know about Wang Yangming. As you hunted me, Zhang Yong hunts him. Soon, you will truly be the last of your kind.
Pitu, pitu. <laughs> Tak, wynik poziomu. Troszkę ponad połowę, ile można było zdobyć, ale nie, troszkę nam jeszcze dobiło. Premię za styl, no. Styl był dosyć słaby. Zwiększono strzałki, dziękuję. Dobra, to też się przyda. Kucając przytrzymaj, aby poruszać się szybciej. No to też się może przydać, ale dobra. Kolejne wspomnienie za nami, kolejny odcinek za nami, także dzięki za oglądanie. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, dodajcie jakiś fajny komentarzyk, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, wyślijcie kolegom. Ja już kończę, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, hej!